Siemanko wszystkim, tu Croussant, czyli Rogal. No to jak obiecałem, kolejny odcineczek mamy z Rapida na elfach, na Yalahar. No i pobiegaliśmy sobie tutaj przez godzinkę, żeby sprawdzić, jak to będziemy mieć profit. No i w sumie profit jest trochę lepszy niż jak normalnie byśmy tutaj biegali bez Rapida. Wiadomo, że zawsze tych mobów zabijemy więcej, no ale to podsumujemy sobie na sam koniec, zobaczycie, ile zarobiliśmy sobie tu przez godzinę biegania. No i tak odcinki trochę z opóźnieniem takim są, bo miałem wszystko ponagrywane, tylko muszę głos podogrywać, mam sobie tak 7 odcinków w zapasie mamy i planuję tutaj w tym tygodniu byśmy codziennie każdy odcinek dodali, żeby być już na bieżąco, żeby już na double tutaj chyba exp będzie na święta, to żebyśmy sobie już na bieżąco nagrywali i będziemy relacjonować co i jak, jakieś fajne miejscówki, może podekspimy postać, tak żeby właśnie już był ten większy level, minimum ten 50, żeby już był przenieść się na nowe poty, bo imbu na razie chyba nie będziemy robić, chyba że może na krytyka jakieś coś machniemy. No bo tak na life leecha czy manę to mamy, tak już zdradzę, sofciki. W kolejnym odcinku sobie właśnie kupimy, no to będą softy, no to ta mana w miarę jakoś będzie, jeszcze tego life ringa założymy i będziemy sobie śmigać. No kryt może się przyda, zawsze to może jakiś ten hit jakiś wleci dodatkowy, tylko nie wiem jeszcze właśnie, czy pierwszy poziom, czy trzeci, czy drugi. Możecie coś doradzić w komentarzach. No i tak. Fajny odzew jest w ogóle właśnie pod filmami, że wam się podoba. No ja się cieszę. Zostawcie suba, lajka, jak jeszcze nie zostawiliście. Zawsze to jest fajna motywacja do dalszego działania i tak jestem już zajarany, bo fajnie to tak wychodzi. No i fajnie się to nagrywa w ogóle. Teraz nie miałem czasu, bo teraz wiadomo, przed świętami natłok wszystkich obowiązków, a to jeszcze dzidzia mała. Nie daje nagrywać dźwięku, bo tam jak jest czas, to sobie siądę, odpalę OBS-a, nagram sobie filmik i tam czeka w kolejce. No tylko ten głos nagrać, a takie filmiki gadane jak dla mnie są dużo lepsze niż tak siedzieć i po prostu by leciała muzyka z Hunta, no to bez sensu. Ja zawsze wiem, jak samemu się puszcza jakiegoś właśnie hancika czy coś, poradniczek jakiś, no to słuchasz tego sobie w tle, jak ekspisz.
No i jakoś to właśnie leci wtedy czas i jakoś jest tak przyjemnie. No i lecimy sobie. Głos też jest poprawiony, tam te wcześniejsze jeszcze dwa filmiki, coś z programem nie tak sobie zrobiłem i po prostu strasznie trzeszczało mi to wszystko, ale teraz już jest ok. Ostatni filmik właśnie podoba mi się, ładnie głos wyszedł. No i ładnie to wszystko słychać. Pamiętajcie, jak tu się wybieracie na elfy, możecie też, jak gracie na facu, to iść na Elf Fortress, tylko musicie patrzeć, żeby właśnie forteca nie płynęła, no bo wtedy praktycznie, no mało zarobimy, no na większym levelu to tam się opłaca latać, ale taki mniejszy level, to te elfy z ogniste strasznie dużo biją i waste duży jest i się po prostu nie opłaca. Ale teraz odblokowany jest dla faca również Yalahar. Nie jest to trudne, w wcześniejszym odcinku nagrywałem co i jak. Musimy po prostu kupić albo zdobyć sobie Dwarven Pickaxa z kopalni. Pójdziemy do kopalni, możemy ich zebrać kilka, najlepiej po save serwera, jeszcze sprzedamy i będziemy do przodu. Można tak sobie nawet chodzić codziennie, zbierać te aksy i może tam na facu, no to musimy czekać, aż ktoś będzie chciał kupić, ale tak jak mamy paka, to możemy na market sobie wystawiać i akurat może ktoś kupi. No fajnie teraz, że właśnie Cipsoft ogarnął to, no na pewno to jest o dużo za późno, że ten Yalahar jest dla graczy z darmowym kontem, no ale właśnie dużo, dużo jest odblokowanych teraz nowych rzeczy dla darmowych graczy. Możemy mieć też nowe czary u Tanichura na przykład, no kiedyś to było nie do pomyślenia, no nie? A teraz naprawdę na darmowym koncie możemy sobie fajnie grać. Śmiało możemy sobie dłuższy czas pograć na facu i jak nam się giera spodoba i będzie nam się chciało dalej grać, to sobie albo kupimy za złotówki tego paca, albo tak jak tutaj postaramy się sobie zarobić na tego paka, nie jest to trudne. Jak widzicie, no tylko nie musicie chodzić na miejscówki na faka, ale też staram się nagrywać takie i dla paka, i dla faka, żeby każdy mógł sobie coś wybrać. Wiadomo, tłuc będziesz później dłuższy czas te miejscówki, ale to jest do uzbierania. Jeszcze wam pokażę już w kolejnych odcinkach fajny quest, questik taki mini. Robi się codziennie, co 20 godzin na Hunting Horna. On na Secure chyba jest warty około 5 kk? Coś takiego, albo nawet więcej. Czyli już byście mieli uzbierane na połowę paka. Można zawsze iść na te Na Dark Magiciany zdropić sobie Reinsa, on jest tam warty też powiedzmy 1 kk. No i już jest sporo. No i uzbierać jeszcze czwórkę nawet na Gloomwolfach, nie będzie to trudne. Takie elfy, no gierka fajnie odda, nie będziecie musieli inwestować złotówek, a sporo sobie wbijecie levela i skilla. No zanim sobie zobaczycie, czy chcecie grać, czy wam się już nie chce, no bo różnie jest, czasem jest taka motywacja, że o, ale bym pograł w gierę, pogra człowiek tydzień i zaraz się coś znudzi, albo z braku czasu później zapomnisz i nie grasz. No i dlatego warto sobie na sam start, nie musisz tego paka od razu kupować, no bo to bez sensu. Pójdziesz, kupisz sobie coś innego za te 4 dychy, no nie? Albo nawet odłożyć sobie jakąś tę postać, kupić z tym skillem. Ja właśnie na markecie dorwałem ostatnio postać, ogólnie drogie te postacie są, takie właśnie 8 levele, takie, ja zazwyczaj patrzę tak do 20 levela, żeby sobie coś fajnego było kupić. I kupiłem sobie takiego Elite Knight, właśnie 18 level czy 17. No, chciałem 8, no ale mówię, ciężko jest tak dorwać. I 108 Sword. I na razie pogramy sobie na tej postaci, bo mnie bardzo zafascynowała tutaj giera grania od początku, a tamta postać będzie się po prostu na offline treningu skillować i tam w przyszłości za jakiś czas zrobimy sobie taką serię po prostu, że inwestujemy tam w Tibiole, nie wiem, stówkę, kupujemy postać, kupujemy paka i jak wtedy gierka wygląda, gdy mamy te większe skille, no na pewno jest dużo przyjemniej. A jeszcze właśnie, ile zapłaciłem za to? Postać chyba 500 Tibia coinów. Ogólnie mega ciężko jest dorwać coś takiego, żeby było w miarę, bo te ceny na markecie to no, dużo ludzie podbijają. Taki 120 Sword to 3K Tibia coinów, to mi się wydaje teraz to na pewno trzeba będzie wydać. A to jest no sporo, sporo, żeby tak zaczynać od zera z takimi skillami. Nie ogarniacie, padniecie, tracicie dużo kasy, no bo paść z takimi skillami, pewnie jeszcze bez blessów albo bez tego, no to tracisz dużo tego skilla, jesteś w plecy bardzo dużo, no bo wbicie takiego już no powiedzmy jednego tego skilla na tym wysokim 120, no to zajmuje bardzo dużo czasu. Trzeba spalić pewnie tych lasting Exercise weaponów, no to sporo. Z 5 to mi się wydaje, że tak minimum. A jeden kosztuje 10 kk. No to 50 kk. 50 kk to macie 5 razy 250 Tibia coinów. No to sobie pomyślcie, ile to jest. Dlatego lepiej sobie do tysiaka nawet, jak chcesz zainwestować w grę, 1000 Tibia coinów kupić sobie. Ale jeszcze powiem wam tak, że najlepiej jak chcecie kupić paka, to za Tibia coiny się nie opłaca, tylko opłaca się lepiej kupić za złotówki. I to tak minimum na te 3 miesiące, bo wtedy was jeszcze taniej wychodzi. A postać, no to właśnie takie 500, 700 Tibia coinów, coś takiego kupić. No i można fajnie sobie pogierczyć i nawet jak padniesz z tym 110 jakimś skillem, to aż tak nie będzie ci tego szkoda. Nawet ten setny już będzie dużo, bo wbicie 90 skilla około to jest jakieś 2 miesiące z premium accountem, żeby wbić na offline treningu. No to jest trochę czasu, no nie? Jak chcesz te 2 miesiące zaoszczędzić, kupujesz 90, 100 skilla no, z marketu i masz. No tylko mnie jeszcze z tego marketu to denerwuje jedna rzecz, że te niki zazwyczaj tych postaci są beznadziejne. No i chciałbyś zmienić sobie nick na jakiś fajny, no to kolejny płacisz 250 Tibia coinów. No i tak od tego do tego i uzbiera się tego sporo do zapłacenia, powiedzmy. Jeszcze jak się trafi, że chciałeś zagrać facetem, jest babeczka, no to zmiana płci też kosztuje. No i w ogóle trzepią tak na tych Tibia coinach, że to jest po prostu masakra. A tu jeszcze, jak widzieliście wcześniej, zmieniliśmy sobie już broń z ratany na EP. Ma on sporo już więcej ataku. No zawsze to będzie szybciej schodzić ten mob. I pamiętajcie zawsze właśnie te life ringi sobie nosić, nie są drogie, a dużo doładowywują tej many. No i ten werewolf amulet też jest fajny, nie kosztuje dużo. A ja się tak już rozgadałem, że się kończy czas, kończy się już film. I zaraz tutaj podsumujemy co i jak. Jak widzicie, przez ten godzinkę czasu uzbieraliśmy sobie Elvish talizmanów 28 sztuk. Sprzedawałem je za mniej więcej 4,2k.
Scouting Glassy 33 sztuki, no i je mniej więcej za jakieś 1K sprzedajemy. Razem uzbieraliśmy 150K w godzinę. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny zarobek na tak małym levelu. No ale poczekajcie do następnego odcinka, bo was zobaczycie, że zaskoczę i można wyciągnąć jeszcze więcej kasy. No jak nam popadnie właśnie taki event jak Rapid Respawn, to możemy kroić kasiorę i uzbierane mamy na EQ, na te sofciki w chwilę. Tymczasem kończę. Trzymajcie się, zostawcie suba, lajka, no i czekajcie na kolejny odcinek, powinien się pojawić jutro. No i do zobaczenia.